Ale tu zimno! Gdzie ja znowu jestem? Siema, siema. Cześć w kolejnym odcinku. Witam Was tym razem w Szwajcarii. Jesteśmy w St. Gallen i pokażę Wam coś. To jest widok z mojego balkonu. Jak wiecie, niedawno wróciłem z Malty, z Turcji, gdzie było ponad 20 stopni. Teraz stojąc tu w krótkim rękawku jest około 0 stopni i para leci mi z ust. Jak sami widzicie, pogoda nie rozpieszcza. Dlatego dzisiaj ruszamy z misją, by odnaleźć słońce tutaj w Szwajcarii. Jest 8 grudnia, czwartek. Czy tutaj w Szwajcarii w czwartek 8 grudnia jest gdzieś słońce? Sprawdźmy to, chodźcie, chodźcie. Okej, ale jeszcze ostatni komentarz, zanim pójdziemy. Jak pewnie zauważyliście, jestem w koszulce Cancer Fighters. Jest to fundacja, która pomaga dzieciakom chorym na raka. Dlatego serdecznie Was zapraszam do sprawdzenia ich działalności. A teraz już idziemy, jak obiecałem, szukać słońca. Siu! W tym celu muszę się trochę przebrać i przygotować. Potrzebujemy na pewno wody, potrzebujemy czekolady, jakaś czapka, kurtka letnia powinno wystarczyć, plecak, żeby to wszystko skitrać, a i t-shirt. Po drodze wysyłamy jeszcze pocztówkę z Turcji, to znaczy turecką ze Szwajcarii. Nie miałem adresu wcześniej, dlatego wysyłam teraz. Powiedzcie, czy wam też tak się zdarza, że jadąc na wakacje nie zawsze wysyłacie pocztówkę, a robicie to dopiero będąc w domu z domu? Mi tak się czasami zdarza, ale tylko w wypadku, gdy nie pamiętam adresu i ktoś nie wyśle mi tego adresu tak szybko, jak potrzebuję. A całą dzisiejszą misję robimy w 3 osoby. Tutaj jest Aria. Cześć Aria, powiedz cześć wszystkim. Powiedz wszystkim cześć. No do mamusi chcesz. I z Eweliną! I tak w trójkę sobie podróżujemy. Jedziemy w góry szukać słońca, teraz już wam możemy powiedzieć. Pokażę wam trochę, jak to wygląda. Pierwszy śnieg. Chociaż mamy nadzieję na więcej. Aria bardzo lubi śnieg, więc idziemy tam wyżej po to, by jej porzucać śnieżkami. Normalnie rzucamy jej... <laughs> Normalnie rzucamy jej kija, którego nie przynosi, dlatego teraz w zimę będą śnieżki, których też nie będzie przynosić i ich nie musi przynosić. Ewelina, powiedz, dokąd idziemy?
W góry.
<laughs> Nie wiemy, dokąd idziemy, ale jest tutaj podejście, jedno z ulubionych Eweliny. Powiedz to porównanie, które przed chwilą mówiłaś.
Nie pamiętam. <laughs>
To było spontaniczne. Jak w Polsce idziesz, to ci się przekręca co?
Nie, w Polsce jak idziesz, to masz takie łagodne podejście w większości. A potem zaczyna się męczarnia, a tu masz męczarnię już na starcie. Więc tak to wygląda.
I co, lubisz to podejście?
Nienawidzę.
<laughs> Nienawidzisz, ale idziemy.
<laughs> Ale idziemy. Potem jest spoko.
Doszliśmy do ulubionego momentu Eweliny, czyli podejście po śniegu. Podoba ci się? O Jezu. Tylko Ari się podoba. Aria, podoba ci się? <laughs> Brawo, Aria. Zaraz puścimy Ariankę i sobie będzie biegać, tak?
Czarną.
Uuu, wielki moment.
Robię.
Jeden z większych momentów. Aria, jesteś wolna! Chodź, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Uuu!
Szybko, szybko, szybko. Szybko. Aria.
To jest ten jeden z momentów. Ewelina, zawołaj Arię.
Aria się wspina teraz.
<laughs> Teraz nie może. <laughs>
Nagle, już!
Kochane są te zwierzaki, co? Zobaczcie, widzicie? Jak wysoko weszło po śniegu. Jak ona zajdzie, biedna. Powiem wam coś w tajemnicy.
Wróć! Aria!
To nie jest nasz pierwszy spacer z Eweliną, ani pójście w góry, ani z Arią.
Do mnie! Do mnie!
I to jest mój ulubiony moment, kiedy Ewelina woła Arię, a Aria nie przychodzi. <laughs> Ale czasami przychodzi. Przychodzisz, Aria? Słuchasz się? I siada. Jeszcze do tej pory nikogo nie mijaliśmy. Jest fantastycznie. Jest ci zimno, Ewelina?
Nie.
Jest ci gorąco?
Nie, bo idziemy pod jakąś górę morderczą, więc...
Mordercza góra. W zimę. Brzmi jak super plan. Cały ten szlak według mapy powinien zająć 75 minut. W związku z tym, że my jesteśmy super wysportowani, młodzi, tak Ewelina?
Tak jest.
To powinno nam to zająć jakieś 60 minut. Ale nie wiemy, ile nam to zajmie, bo nie mamy pojęcia, o której wyszliśmy. <laughs> Więc idziemy sobie po prostu przed siebie. Ewelina to też jest dosyć ciekawa osoba. Bardzo ciekawa osoba. Zaraz wam powiem dlaczego. Co planujesz robić w wakacje teraz? Chcesz oglądać pod wodą.
Siedzieć pod wodą i oglądać wieloryby.
Ewelina lubi spędzać czas pod wodą. Lubisz, co?
Tak.
A powiedz, co bardziej lubisz? Czemu mieszkasz w Szwajcarii? Bo tutaj za bardzo pod wodą nie spędzasz tego czasu.
No nie, tutaj spędzam czas w górach.
A co lubisz bardziej? Jesteś człowiekiem gór czy człowiekiem wody?
Chyba pół na pół.
Pół na pół.
Ciężki wybór.
Myślałem, że coś wybierzesz. <laughs> Ewelina, a na jakiej głębokości byłaś najwięcej?
Słucham. 43 metry.
Ewelina była 43 metry ponad Poziomem wody.
Ile to jest bloków?
43 metry, pewnie piętro ma 3, czyli z 15 pięter. Ty masz jakąś szkołę? Kurs do nurkowania?
Szkoła nurkowania, no.
Szkoła nurkowania Zochniak Diving?
<laughs> Tak. Tak, dokładnie.
A tam są pewnie jakieś poziomy, co?
Są poziomy, no. Zaczynasz na open water, czyli możesz nurkować do 15 metrów, później masz advance do 30, potem robisz rescue do ratowania ludzi. <laughs> Potem możesz sobie zrobić kolejne specjalizacje albo iść na dive mastera. To już jest taki kurs, gdzie możesz zabierać ludzi pod wodę. Nie uczysz ich, nie uczysz ich kursów, ale możesz ich zabrać na nurkowanie. No i potem kolejnym etapem jest instruktor.
A ty jesteś na którym etapie z tych, które powiedziałaś?
Ja jestem na dive masterze.
Dive Master, czyli do jakiego poziomu możesz schodzić?
Czyli ja zabieram ludzi.
Tak?
No, ja mogę...
Czyli jak ja teraz cię zabieram w góry, to ty mnie zabierasz pod wodę?
Zabieram cię w góry, no.
<laughs> Widzicie?
<laughs>
Takie ciekawostki. Może kiedyś nagramy odcinek z Eweliną pod wodą, bo tylko muszę nauczyć się pływać wcześniej.
Będziemy ganiać rekiny.
Będziemy ganiać rekiny?
Tak jest.
Czy ganianie rekinów to dobry tytuł na kolejny odcinek? Dajcie znać. <laughs> Czajcie, to Ewelina pracowała jako dive master, czyli pływała z ludźmi, którzy mają już jakieś doświadczenie i pływaliście sobie pod wodą.
Tak. No a gdzie indziej?
A gdzie to było? Gdzie ty mieszkałaś, jak to robiłaś?
<laughs> Najpierw mieszkałam w Tajlandii, później w Ameryce Centralnej, no i potem trafiłam do Liechtensteinu.
Czajcie, i z Ameryki Centralnej, z Tajlandii przeprowadzacie się do Szwajcarii, tutaj do tej Europy pięknej.
Do przepięknej Europy. Ja nie wierzyłam, że Liechtenstein istnieje w ogóle, więc musiałam to sprawdzić na własne oczy.
Ewelina na rozmowie kwalifikacyjnej, jak zapytali się jej, dlaczego chce tutaj przyjechać i pracować, to powiedziała, że co chcesz sprawdzić?
Czy Liechtenstein naprawdę istnieje?
Czy takie małe kraje jak Liechtenstein serio istnieje?
<laughs>
Dobre, co? Wiecie, co odpowiadać na to pytanie. Wydaje mi się, że zaraz osiągniemy cel, do którego dążymy, czyli zobaczymy słońce tuż za tą górką.
Tędy.
Czy to już za chwilę? Ja wiem, z dołu też widzieliście słońce za moją głową, <laughs> ale to nie to samo.
Mówisz o mnie?
Tak, teraz też możecie zobaczyć drugie słońce za moją głową. Tak, mówię o tobie, Eweli. I zaczyna robić się cudownie. Ale ja chcę być pierwszy, ale może zrobimy jakieś wyścigi, któryś z nas będzie pierwszy. I w tym momencie prawdopodobnie zobaczycie słońce w naszych oczach. Dobra, nie będę już tego przedłużał, pokażę wam też. Tutaj latem możecie sobie przyjść i zjeść. Napiszę wam na dole, gdzie jesteśmy. Pamiętasz, Ewelina, gdzie jesteśmy?
Latte Bodily.
Latte Botterli. Dobrze powiedziałem?
Latte Bodily.
Czyli źle.
I to jest najlepszy roszti.
Rożki?
Roszti.
Roszti.
Roszti. To jest coś jak u nas, <laughs> coś jak u nas placki ziemniaczane, tylko u nas się ściera ziemniaki surowe, a tu się ściera gotowane i wtedy zapieka się to z serem i masz różne opcje.
Czym jest roszti? To szybką lekcję Szwajcarii wam zrobimy jeszcze.
Możesz mieć z serem, możesz mieć z jajkiem, możesz mieć jeszcze jakieś chyba inne standardowe.
Czyli pizza ziemniaczana.
Taka duża pizza ziemniaczana, dokładnie.
I do tego piwko za pęcel. Pycha.
Aha. <laughs> Nie no, przecież nie będziesz nagrywać wszystkiego, co ci opowiadam.
<laughs> Ale to jest ciekawe, Ewelina, powtórzysz?
<laughs> Chodziliśmy teraz przez trasę i poczuliśmy zapach jakiegoś zwierzęcia. I nawiązywałam do tego, że puma, jak idziesz tropem pumy, która zazwyczaj nie jest łatwa do zobaczenia dla człowieka, bo się chowa i wyczuwa cię o wiele wcześniej. Puma śmierdzi jak mokry pies. Możesz tropić ją cały czas po tym zapachu.
Czajcie, okazuje się teraz, że Ewelina nie tylko nurkuje i śledzi wieloryby, ale też śledzi pumę.
<laughs> Tak.
I co, czy to był zapach pumy?
To nie był zapach pumy, a szkoda. Ale mamy rysie w Szwajcarii, które też są bardzo...
A co to mogło być?
Chyba jest mniejsza populacja rysi niż w Polsce, ale jest też ciężko bardzo zobaczyć w naturze, ale są.
A może to po prostu drzewo tak pachnie?
Może...
Bo ja znowu czuję. A może to my?
A może kto się nie kąpał?
<laughs> Ja się kąpałem.
<laughs> Ale chyba jezioro jest zamarznięte.
Jezioro jest chyba zamarznięte. A tu normalnie jest jezioro. Pływała się Ewelina kiedyś w tym jeziorze?
A, nie, ale Aria pływa.
Ja w tym też nie pływałem. Tutaj w Szwajcarii, ciekawostka, można pływać we wszystkich jeziorach w górach.
Aria do mnie!
Kiedyś w lato pójdziemy i popływamy w jeziorze. Zobaczcie, jakie urocze słoneczko i jaka sceneria. I to jest czaderski moment tego dnia. Nie wiem, czy słyszycie, ale chyba tak. Jak śnieg trzeszczy pod nogami. Ale tu jest pięknie, pokażę wam.
Słyszysz tych ludzi?
Słyszę ludzi jakiś, no.
Ale gdzie oni są?
Może to ta osoba, którą tam widzisz.
Aż tak daleko?
Patrzcie, jaka piękna dolina. Ale tu jest czad. Wiedziałem, że to się uda. W takim jeszcze towarzystwie wybitnym. Piękny moment. Piękny czwartek, 8 grudnia. I to jest ulubiony moment w górach, czyli czas posiłku, a w górach najczęściej jem tylko czekoladę, a nie jem na co dzień słodyczy. I tutaj to smakuje wybitnie.
No nie.
Z orzechami. A zaraz wegański Knoppers.
<laughs> Wegańska krówka!
Znaczy wegańska krówka. Mamy też tutaj taki strumyczek.
To chyba ostatni moment już słoneczka dzisiaj, dlatego mam nadzieję, że przez chwilę chociaż nie wiedzieliście, co będziemy robić. <laughs> I mam nadzieję, że wam się podobało. Kolejnym razem przyjdziemy tutaj, nie wiem kiedy, ale jeszcze na pewno tu wbijemy. A tymczasem posłuchajcie, jaka tutaj jest cisza. To jest właśnie Szwajcaria.
Czekaj, czekaj. Czekaj, nie, czekaj.
Kończymy vloga z biciem dzwonów. Szwajcarskie dzwony to jest taka wizytówka tego kraju. One tu biją non-stop. Yo!